Cześć, siemano, dzień dobry. Witam Was na kolejnym podcaście Poważnej Strony. Dzisiaj będziemy mówić o premierach, jakie będą miały miejsce w kwietniu 2025 roku. I ze mną jest oczywiście Aleksander Ikaniewicz ze Szklanego Oka Ikaniewicza. Witam Ciebie.
Cześć wszystkim, witaj Adam, witamy również wszystkich naszych słuchaczy. Mam nadzieję, że fajnie będzie wam się nas słuchało.
Mam nadzieję, ale to też nie do końca zależne od nas, bo jakby skupiamy się na premierach kinowych, a kwiecień nie jest może zbyt bogaty, od razu możemy zaspoilerować, ale jest kilka ciekawych propozycji i zaczniemy od razu, wydaje mi się, od filmu Minecraft, czyli adaptacji gry. 4 kwietnia trafi do kin film Minecraft, w którym zagrają m.in. Jason Momoa i Jack Black.
No ja to zawsze jestem zachwycony, jak wychodzi jakaś <laughs> ekranizacja gry, no bo wiadomo, że ekranizacje gry zawsze są takie wspaniałe i jak się to robi tak dosłownie, no to zawsze to wychodzi świetnie. Przecież każda gra nadaje się na film, szczególnie gra o budowaniu, nie wiem, drzew z klocków, więc...
Doom.
<laughs>
Ja proponuję, żeby też zekranizować Simsy następnym razem też.
O, to by było bardzo spoko, albo zekranizować Grand Theft Auto, czyli nakręcić po prostu film gangsterski, nie?
Mhm.
Znaczy tak, powiem ci, że jeśli chodzi... Mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ oglądając ten trailer mam z jednej strony tak, że oni tutaj faktycznie wykorzystują jakieś feature'y z gry, ale z drugiej strony widzę, że jest tutaj jakaś grubymi nićmi szyta intryga, która najprawdopodobniej będzie kiepska w odbiorze, w sensie nie będziemy czuć tej stawki. Poza tym, ile razy możemy widzieć Jacka Blacka grającego Jacka Blacka i Jasona Momoa grającego Jasona Momoa, tylko tym razem z grzywką. Mhm.
A jaką stylówę ma Momoa widziałeś w ogóle?
Momoa wygląda, znaczy wiesz, jeśli chodzi o stylizację, no to ten film wygląda bardzo fajnie i bardzo mi się podoba to, jak on wygląda od strony wizualnej. W sensie jest jasno, jest właśnie tak bardzo growo, komputerowo i tak dalej. I wszystko jest faktycznie kwadratowe. No, Jack Black od dawna przypomina kwadrat swoją posturą. Teraz jeszcze, jeśli chodzi o brodę, to też się tak odpowiednio obciął, więc też tutaj pasuje. Jason Momoa, no <laughs> fajnie, że ma tę grzywkę, fajnie, że jest kolorowo, więc myślę, że to jest na plus. I jeśli recenzje będą dobre, jeśli oceny będą dobre, to wtedy się zainteresuję tym filmem. A tak to ja jestem taki, wiesz, odrobinkę cięty ze względu na inne poprzednie adaptacje gry, bo bardzo czekałem na Mortal Kombat, bardzo się zawiodłem.
Mhm.
Borderlands, też bardzo fajna, bardzo popularna gra, a jak wyszło z adaptacją, no to wszyscy wiemy. Wyszło dosyć nieciekawie, dlatego jestem, wiesz, jestem trochę zrażony. Są pewne powody, dla których po Batman i Robin nikt nie robił filmów z Batmanem, nie?
Znaczy, Borderlands nawet mi się podobał, tylko że ja nie jestem fanem gry, więc ja nie miałem, wiesz, jakby narzuconej tej wizji, która powinna być odtworzona w filmie. Oglądałem to, wiesz, kompletnie świeżym umysłem i jako taka komedia science fiction, która nie wymaga za dużo, był to ciekawy seans. Natomiast tutaj warto się też skupić, może powiedzmy tylko właśnie fragment chociażby o samej fabule filmu. Mamy tutaj do czynienia z grupką graczy, która trafia do świata Minecrafta i próbuje się później z niego wydostać. I nie wiem jak ty, ale dla mnie to brzmi troszeczkę jak fabuła Jumanji ostatnich dwóch części, w której zresztą w którym też grał Jack Black.
Totalnie. Masz rację.
Nie? I to takie mam wrażenie, jakbyśmy szli utartym schematem <laughs> po raz kolejny i w tym momencie, jeżeli oni zastosują podobne patenty jak w Jumanji, to jest szansa, że ten film może się nawet doczekać kontynuacji. Ponownie mamy, wiesz, jakby zderzenie dwóch charakterów, Jasona Momoa i Jacka Blacka, chociaż w tym wypadku wydaje mi się, że twórcy chyba troszeczkę za bardzo lecieli z Jasonem, bo można byłoby go zdecydowanie, wiesz, bardziej postawić po tej stronie takiego, wiesz, twardego mięśniaka, co jest taką dychotomią klasyczną w filmach, czyli gruby śmieszek i taki poważny, poważny mięśniak. Tego nie mamy w tym filmie, chociaż kto wie, zobaczymy, co się wydarzy. No i warto też zwrócić uwagę na postać reżysera. Jared Hess to jest człowiek, który już współpracował z Jackiem Blackiem przy komedii Nacho Libre.
Okej, ja ci powiem, że jeśli chodzi o tego reżysera, no to ja mam zaznaczone, że chciałbym obejrzeć serial The Last Man on Earth. To jest serial o typie, który żyje w świecie, którego pochłonęła zaraza i brzmi to z pewnych względów dosyć interesująco dla ludzi, którzy przeżyli ostatnie lata.
Widziałem pierwszy sezon i był bardzo fajny.
Więc tak?
Tak. I tylko po prostu widzisz, jakby te inne produkcje troszeczkę sprawiły, że gdzieś tam odłożyłem to na półkę, ale chętnie bym wrócił.
O widzisz.
Właśnie przy okazji przygotowując się do tego materiału pomyślałem, że chyba trzeba w końcu wrócić do tego serialu. Po mojej przygodzie z nim powstały jeszcze 3 sezony. Jestem ciekaw, jak to się tam dalej potoczyło. Więc ja ogólnie daję filmowi Minecraft pewien kredyt zaufania. Być może powtórzy sukces Jumanji. Przejdźmy do kolejnego filmu, który jest troszeczkę żartem, pastiszem. Screamboat, Krwawa mysz. I to jest horroro-komedia, możemy tak powiedzieć. Też premiera 4 kwietnia. Opowiada o pewnej zmutowanej myszy, która atakuje pasażerów podróżujących promem w Nowym Jorku, próbujących wrócić do domu. Jest oczywiście nawiązanie do pierwszej kreskówki z myszką Miki, kojarzysz?
A, faktycznie, faktycznie. Było coś takiego, że myszka Miki tam, no.
No właśnie, więc...
<laughs> Skakała za sterem tego, jak to się nazywa, tego frachtowca, tego promu.
Mhm.
No, było coś takiego, no, faktycznie.
Więc prawda jest taka, że oni nie wykorzystują wizerunku myszki Miki, przynajmniej nie widziałem tego w zwiastunie, ale wykorzystują cały setup. Mamy tutaj do czynienia właśnie z taką potworną myszą, która zmutowała. Oczywiście wszystko jest zrobione totalnie po taniości. Widać, że to jest kino klasy B, o ile nawet nie klasy C.
Natomiast powiem ci, że przygotowując zestaw premier na ten miesiąc, doszedłem do wniosku, że to jest film, który chciałbym obejrzeć. Nie wiem czemu, może coś ze mną jest nie tak, ale gdzieś te takie komedie troszeczkę zwariowane, gdzieś bawiące się pewnymi już znanymi schematami czy znanymi postaciami, jak chociażby mieliśmy przecież już właściwie można powiedzieć serię horrorów o Kubusiu Puchatku, więc myślę sobie, Krwawa mysz, jak najbardziej jestem w stanie jeszcze tutaj dać się wciągnąć w taką kolejną nieco powaloną historię, no i oddać się krwawej rzezi, ale z tego co wiem, ty też jesteś fanem horrorów. Czy Krwawa mysz znajdzie się na twojej liście filmów do obejrzenia, czy raczej podchodzisz z rezerwą i chyba sobie odpuścisz?
I tutaj po raz kolejny mam takie, że ja ci przytaknę, że jeśli chodzi o ten kwiecień, no to jest dosyć biednie. Tutaj widzę, że zrobili to twórcy Terrifiera 2 i 3, czyli prawdopodobnie producenci, czyli możemy liczyć na podobny vibe co w Terrifierze, czyli bezsensowną przemoc dla samej przemocy.
Właśnie chciałem to powiedzieć, tak.
Nie wiem, czy to będzie, wiesz, czy to będzie fajnie napisane, czy to faktycznie będzie zabawne, ponieważ humor w samym Terrifierze nie do końca do mnie trafia. Jest to kino eksploatacji, gdzie faktycznie sprawia nam przyjemność oglądanie tego, co się będzie działo, nie? I wydaje mi się, że ten film nie tyle będzie mnie bawił, co będę po prostu ciekawy tego, jak koniec końców ta cała sytuacja z tą myszą się, wiesz, się rozwiąże i co ta mysz będzie robić. Więc nie liczę na dobry film, ale tak, jestem zainteresowany, jestem ciekaw, co wymyślą, ale bardziej pod takim kątem eksploatacji.
No to jest też drugi horror, który gdzieś bawi się już postacią myszki Miki, bo chyba w zeszłym roku też mieliśmy jeden film, który korzystał z faktu, że prawa do wykorzystania wizerunku myszki Miki w tym pierwszym filmie trafiły do domeny publicznej. Oglądałem ten film, był tragiczny. Mam nadzieję, że <laughs> Screamboat Krwawa Mysz będzie ciut lepszy. I jeszcze dodam tylko, że, bo jak już wspomniałeś o Terrifierze, to warto zwrócić uwagę, kto wciela się w mysz, a w mysz wciela się David Howard Thornton, czyli Clown Art z serii filmów Terrifier.
Tak, plus jeszcze widziałem, że on współpracował z tym reżyserem przy produkcji The Mean One, gdzie wcielił się w Grincha, więc no, śmiesznie.
Śmiesznie.
<laughs> To są wszystko właśnie, wszystko filmy w takiej konwencji tego Terrifiera. Wydaje mi się, że oni tam mają jakiś taki klub robienia wszystkich takich samych filmów. Ten Terrifier się wybił. No fajnie, że się bawią, fajnie, że ma to swoich odbiorców, fajnie, że takie kino przebija się do mainstreamu. Tak, im więcej będzie się robić takich rzeczy, tym więcej będziemy mieć horrorów. No ja liczę na to, że wiesz, że to pójdzie w jakąś fajną stronę.
Można powiedzieć, że Krwawa Mysz to troszeczkę takie półamatorskie kino grozy. I to jest ciekawe, bo kolejny film ma tytuł Amator. 11 kwietnia premierę ma thriller akcji, który jest jednocześnie remake'iem filmu o tym samym tytule sprzed 40 ponad lat. Oryginał miał premierę w 1981 roku.
Jest to historia kryptologa CIA, którego żona ginie w zamachu. Ten zamach terrorystyczny w Londynie powoduje, że główny bohater, grany przez Ramiego Maleka, chce znaleźć zemstę na łotrach, którzy dokonali tego aktu terroru. Jak się okazuje, musi przeprowadzić całą akcję na własną rękę, ponieważ jego przełożeni CIA nie chcą mu pomóc w tym, żeby go wyszkolić. Rami nie jest bohaterem, typowym bohaterem kina akcji, nie jest takim Sylwestrem Stallone czy Arnoldem Schwarzeneggerem, który potrafi zmiażdżyć przeciwników właściwie samym tylko swoim spojrzeniem tygrysa, no ale ma inne zalety. Jako kryptolog, genialny kryptolog, podejrzewam także, to zostało zasugerowane w samym zwiastunie do filmu, informatyk stosuje nowe technologie do tego, żeby wyśledzić każdego z terrorystów i pozbawić ich życia. Więc film dosyć ciekawy też z tej perspektywy, że coraz mocniej promuje się w Hollywood taki nowy typ bohatera, że nie musisz być takim, wiesz, napakowanym sterydami Supermanem. Właściwie ja to zauważyłem już przy premierze remake'u Pamięci Absolutnej, kiedy w rolę po Arnoldzie Schwarzeneggerze przejął Colin Farrell. I wtedy sobie pomyślałem, że coś się chyba zmienia w tych naszych gustach dotyczących superbohaterów, bohaterów kina akcji i widzę, że to coraz bardziej postępuje, że mamy coraz więcej takich bohaterów, którzy bardziej przypominają nas, normalnych śmiertelników. Nie masz wrażenia, że coś się zmienia w ogóle w kinie akcji w tym momencie? Że takie postaci jak, dajmy na to właśnie Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, Wesley Snipes odchodzą powoli do lamusa, no zresztą starzeją się na naszych oczach. I gdzieś tam próbujemy ten archetyp bohatera kina akcji troszeczkę przemodelować na coś zupełnie nowego.
Wiesz co, Adam, wydaje mi się, że teraz jeśli chodzi o kino sensacyjne, trend idzie w inną stronę i bardzo często różnego rodzaju komentatorzy podkreślają to, jak bardzo aktorzy mają na sobie tę presję, kiedy muszą grać w jakimś filmie, jak bardzo muszą, wiesz, zrobić mięśnie, zrobić formę. Tutaj widać, Rami Malek nie miał scen bez koszulki, bo jakby miał scenę bez koszulki, no to musiałby dowalić tej masy. Z jednej strony niby fajnie, bo wiesz, bo fajnie się to ogląda, fajnie się ogląda napakowanych facetów, ale z drugiej strony, no to to faktycznie jest koniec końców wręcz karykaturalne. Wydaje mi się, że fajnie, że lansuje się postacie takie właśnie jak Rami Maleka, bo przypomina mi to te czasy, kiedy grali na przykład Harrison Ford czy Robert Redford, takich, wiesz, takich twardzieli, bądź czekaj, bądź Liam Neeson, też jeden z największych twardzieli współczesnego kina, lub Denzel Washington. Starsi panowie, którzy, wiesz, już zaczynający mieć tak zwany dad bod <laughs> zamiast kaloryferów, a potrafiący zrobić totalną rozwałkę, więc tak, zgadzam się z tobą, że fajnie, że lansuje się taki typ bohatera, ale z drugiej strony, no wiesz, ciężko powiedzieć, żeby to był taki podstawowy teraz typ bohatera. No ja niestety tego nie widzę, ale chyba musimy się umówić w tym kontekście na rozmowę po oddzielnym, wiesz, na oddzielnym podcaście, bo chyba musimy po prostu, wiesz, usiąść do tego i przejrzeć, jaki typ bohatera jest lansowany, nie? Bo tak z głowy to ja ci to mówię, ale mogę się mylić, możesz ty mieć rację.
No na pewno, jeżeli spojrzymy na filmy DC czy Marvela, to zdecydowanie, wiesz, ten archetyp dobrze się trzyma, tego mięśniaka, ale wydaje mi się, że coś jednak się ruszyło, to znaczy to kino akcji dużo częściej sięga po takich aktorów, którzy nie kojarzą się z nienaganną sylwetką i tak, masz rację, że to byłby ciekawy temat na inny podcast, który moglibyśmy poruszyć. Ja tylko wspomnę jeszcze, że to nie jest wcale pierwsze podejście do remake'u tego filmu, bo pierwsze próby zrobienia remake'u miały miejsce w 2006 roku i wtedy w roli głównej mieliśmy zobaczyć, słuchaj, Hugh Jackmana. Więc Hugh dużo bardziej pasuje do takiego klasycznego bohatera kina akcji, ale nie wyszło i dopiero teraz prawie 20 lat później dostaliśmy nową interpretację tego dzieła. Dobrze, no to chyba przechodzimy do kolejnego filmu. 18 kwietnia ma premierę inny horror, Grzesznicy. Też ciekawa historia, bo to jest historia rozgrywająca się na początku XX wieku. Dwóch braci, bliźniaków wraca, warto wspomnieć o afroamerykańskich korzeniach, wraca do rodzinnej miejscowości i próbuje sobie tam ułożyć życie. Ale sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, bo jak się okazuje, w miejscowości, z której pochodzą, do której wrócili, grasuje jakieś dziwne zło. I można wywnioskować po zwiastunie to, jako że to jest w zwiastunie, więc wydaje mi się, że to nie będzie żaden spoiler większy, że prawdopodobnie mamy do czynienia z wampirami.
Być może takie kolejne From Dusk Till Dawn. Fajnie. Fajne jest też to, że...
Taka reinterpretacja trochę tego mitu, nie?
Tak.
Wampira.
Fajne jest też to, że widzę, że Michael B. Jordan gra tutaj dwie postacie, postacie bliźniaków i też jest to podkreślone w samym tym trailerze. Jestem tego bardzo ciekaw, ponieważ zawsze lubię, jeśli aktor gra dwie różne od siebie postacie i niby wygląda tak samo, ale widzisz, że to są różne postacie, tak jak na przykład, nie wiem, Jean-Claude Van Damme w Podwójnym uderzeniu, wybitny aktor, nie?
I w kilku innych filmach.
I <laughs> tak. <laughs> Tak, Jean-Claude gra w dwóch filmach. W jednym zabili mu brata i on idzie na turniej, żeby bić się <laughs> z tym typem w finale, który mu zabił tego brata, i gra w tym drugim filmie, gdzie jest jednym z dwóch braci bliźniaków. I to są te dwa filmy Jean-Claude'a Van Damme, które cały czas powtarza.
Mhm.
To jest jego dzień świstaka. W każdym razie tutaj to jest fajny pomysł, z tego zawsze ciekawe rzeczy wychodzą. Nawet jeśli film jest kiepski, to zawsze fajnie jest to zobaczyć.
Sam film też wygląda ciekawie, też liczę na bardzo fajną akcję, ale warto zobaczyć, kto jest odpowiedzialny za stworzenie tego filmu, bo za stworzenie tego filmu jest odpowiedzialny Ryan Coogler, który zrobił na przykład naprawdę bardzo dobry film Creed: Narodziny Legendy. Ja uwielbiam ten film z Sylwestrem Stallone. To jest film opowiadający o tym, gdzie przyjaciel Rockiego, czyli boksera granego przez Sylwestra Stallone. Jak on się nazywał? Już nie Apollo, tylko Adonis Creed?
Jego syn nazywał się Adonis Creed, tak.
Tak, Adonis Creed, czyli Adonis Johnson, bo coś tam się nie lubili ze swoim ojcem. On też chciał zostać bokserem tak jak jego tata i on chciał, żeby Sylwester Stallone, czyli Rocky, go szkolił. Sam film fenomenalny, jeśli chodzi o klimat, jeśli chodzi o to, co tutaj, jak cała historia została poprowadzona, no ja miałem, wiesz, ja byłem pełen wzruszenia, więc bardzo fajnie, że kolejny raz ten duet, ten Michael B. Jordan i Ryan Coogler spotykają się znowu za kamerami, więc myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie i pod tym kątem liczę na ten film, że ten film po prostu dostarczy. Ryan Coogler jest naprawdę dobrym reżyserem, więc tak.
Ryan odpowiadał też za dwie części Czarnej Pantery i z tego, co słyszałem, bardzo by chciał też nakręcić trzecią część.
No i fajnie, no i trzymajmy za niego kciuki, nie? Jeśli chodzi o czarnoskórą społeczność w Stanach Zjednoczonych i w ogóle na świecie, no to facet stał się już pewnego rodzaju ikoną, więc tutaj kibicujmy mu, że może wiesz, może pokazywać tę kulturę od trochę innej strony. Nie tylko biały Quentin Tarantino musi pokazywać Django, nie? <laughs> Możemy mieć grzeszników.
Tak, zresztą to też jest ciekawe, zwróć uwagę, że to jest drugi reżyser o afroamerykańskich korzeniach, amerykański reżyser o afroamerykańskich korzeniach, który tworzy ciekawe horrory, bo innym takim, zresztą jednym z moich ulubionych reżyserów jest Jordan Peele, który ma na koncie kilka, no właściwie trzy tytuły, wszystkie to są horrory i wszystkie są przynajmniej dobre. Natomiast to też jest ciekawostka, na przykład to Get Out, albo na przykład Nope z 2022 roku, czyli po polsku nie z wykrzyknikiem.
Mówisz o tym Get Out? No Get Out był świetny. Nope. A, też widziałem, też bardzo spoko.
To jeszcze taka ciekawostka techniczna. To jest drugi horror w kategorii wiekowej R, który został nakręcony na IMAXowych kamerach. Pierwszym horrorem, który został nakręcony na IMAXowych kamerach i był z kategorią wiekową R, to był właśnie horror Nope autorstwa Jordana Peele. To jest ciekawy przykład, w jakich my czasach żyjemy, bo dla Ryana to był też drugi film w jego życiu, jaki nakręcił na taśmie filmowej. Poprzednio to był jeden z pierwszych jego filmów, jakie w ogóle nakręcił, więc Żyjemy w czasach, w których już reżyserzy z wieloletnim doświadczeniem często nigdy nie mieli do czynienia z taśmą filmową.
To jest bardzo ciekawe, nie? Jak tak patrzymy na przykład na takiego Christophera Nolana, który zaczynał od Memento, czyli od filmu kręconego cyfrówką, który się uparł, że jak ma budżet, to jednak idzie w tę taśmę <laughs> filmową. A teraz są ludzie, kolejne pokolenie, które się faktycznie upiera, żeby na tej taśmie nie pracować, bo pewniejsza jest, po prostu pewniejszy jest nośnik cyfrowy.
Tak, no taki znak naszych czasów, nie? Warto też wspomnieć, że o ten horror walczyło kilka wielkich studiów filmowych, więc sama historia już w formie scenariusza musiała zdobyć sobie ich duże zainteresowanie. Ostatni film, o którym będziemy mówić z tej listy premier na ten miesiąc, ostatnim filmem jest The Last Showgirl, nomen omen, czyli film, w którym do wielkiego kina chyba powróci Pamela Anderson. Gra Shelley i to jest, czy można powiedzieć, tancerka francuskiej burleski, artystka chyba bardziej, bo burleska jest to nie tylko opiera się na tańcu, ale także szeregu innych działań artystycznych, więc powiedzmy, że artystka, która najlepsze lata swojej kariery ma już za sobą. I jak to w Las Vegas bywa, no powoli godzi się ze świadomością, że zostanie zastąpiona przez młodszą artystkę, która wejdzie w jej buty. No i właśnie to jest to pytanie, czy ona będzie w stanie się z tym pogodzić, czy będzie w stanie znaleźć dla siebie nowe miejsce w tej rzeczywistości. Jest to dramat, który dla mnie, tak zacznę może od tyłu troszeczkę tutaj moje przemyślenia. Ja mam wrażenie po raz kolejny, że my mieliśmy z podobną fabułą już do czynienia i to dosyć niedawno, bo <laughs> dla mnie troszeczkę jakby zalążek tej fabuły przypomina horror Substancja, gdzie też mieliśmy w tamtym filmie, jak pamiętasz, mieliśmy do czynienia z Demi Moore, która wcielała się w już starzejącą się gwiazdę aerobiku, która pokazuje ćwiczenia w telewizji i też miała być zastąpiona przez młodszą aktorkę.
Okej.
Oczywiście tam to był horror i to dosyć zwariowany, bardzo, bardzo blisko Cronenberga. Natomiast tutaj mamy do czynienia z dramatem, ale śledząc tą opowieść w obu wypadkach dochodzę do wniosku, że zaczynamy się bać trochę innych rzeczy obecnie. Mam wrażenie, że tak jak mówię, kolejna wielka gwiazda, bo w tym wypadku jest to Pamela Anderson, w filmie, który wcześniej, przed chwilą przywołałem, była Demi Moore. Mówimy o starzeniu się ciała, o przemijającym czasie. Tam to był horror, tu to jest dramat, ale tak się zastanawiam, czy to właśnie nie jest taki horror i dramat naszych czasów, że my żyjemy w takiej ułudzie nieśmiertelności i kiedy to ciało zaczyna zdradzać pierwsze oznaki starzenia się, jest to dla nas wręcz przerażające.
Myślę, że tak, ale tylko że moje bardziej skojarzenie było z tym filmem Zapaśnik z Mickey Rourke.
O też, jak najbardziej.
No, jeśli o to chodzi, bo to też jest właśnie o człowieku, dajmy tutaj, żeby zawrzeć i Pamelę i Mikiego, który występuje, o osobie, która występuje na scenie i wiesz, i jej praca jest, z jednej strony jest, niesie z sobą jakiś tam ładunek artyzmu, z drugiej strony jest bardzo wymagająca i już w pewnym momencie ciało przestaje się nadawać do tej roli, nie?
Nadążać.
I co tutaj zrobić?
Mhm.
I no, ja ci powiem tak, ja naprawdę czekam na ten film ze względu na to, że Pamela Anderson jest bardzo kiepską aktorką. I ona jest beznadziejną, ona jest totalnie...
No co ty, Żyleta była świetna.
Słuchaj, ja niedawno oglądałem Żyletę i naprawdę niedawno, jakieś ze 2 miesiące temu, pod koniec zeszłego roku oglądałem Żyletę. Ja byłem tak zażenowany, w sensie jak miałem 14 lat, to mi się bardziej podobało, ale pewnie patrzyłem wtedy pod trochę innym kątem na ten film.
Jest duża szansa, tak, <laughs> że pod zupełnie innym kątem.
Ona jest... Słucham?
Całkiem możliwe, że w tamtym okresie patrzyłeś na rolę Pameli Anderson pod zupełnie innym kątem. Tak jak większość chłopaków, którzy zaczynali dojrzewać.
Tak, <laughs> teraz ci powiem, że tak, że jeśli Pamela Anderson dostała tutaj nominację do Złotych Globów, dostała nagrodę Złotej Maliny jako nagroda odkupienia, nie? No to ja sobie myślę, że wow, że naprawdę jest fajnie. Ja jestem ciekaw, jeśli ludzie doceniają, wiesz, film Pameli Anderson, bo Pamela Anderson jest w tym biznesie też od 80 lat, więc jeśli przez 70 lat ona się uczyła tego <laughs> aktorstwa, to wydaje mi się, że ona faktycznie może dowieść. I ja jestem naprawdę ciekaw pod tym kątem, nie?
Tak, no, można by było trochę prześmiewczo powiedzieć, że to raczej nie może być wielki powrót, bo pierw trzeba być, żeby wrócić.
Trochę tak, ale Pamela Anderson zawsze była, ona była totalnie ikoną w latach 90., jeśli wiesz.
Nie, ja nie mówię, czy była w sensie, czy ona funkcjonowała, bo funkcjonowała, tylko chodzi mi o to, że wielki powrót zazwyczaj się kojarzy z powrotem dosłownie czegoś wielkiego, a wydaje mi się, że Pamela Anderson, tak jak mówisz, nigdy nie miała wielkiego talentu, jak Nicolas Cage na przykład.
Mi się wydaje, Adam, że Pamela Anderson miała inne wielkie argumenty. I tutaj
Tak, miała zdecydowanie inne wielkie argumenty i jakby chciałem tylko dokończyć to, mówiąc, że moim zdaniem ta rola jest idealnie pod nią skrojona i ona może się w tym doskonale odnaleźć, bo może ona wcale nie musi tutaj dużo grać.
ona może być jak Michael Keaton w Birdman.
Na przykład ona jest po prostu tą postacią, ona jest Shelley, ona jest osobą, która miała wielką karierę, miała atuty, ta kariera się kończy i teraz pytanie, czy ona się będzie potrafiła w tej nowej rzeczywistości odnaleźć i Pamela Anderson chyba będzie się potrafiła odnaleźć.
Tak, zatem ja liczę na Pamelę Anderson. Jeśli chodzi o reżyserów, o twórców, gra w tym Dave Bautista, więc fajnie, fajnie w ogóle, że Dave schudł. <laughs> I tutaj idziemy do tego, co mówiłeś o tym, czy Hollywood się zmienia, no to Dave Bautista schudł, <laughs> więc <laughs> Być może jest to bardzo dobry argument za twoją tezą. Jamie Lee Curtis jest bardzo wyróżniana też, miała parę nominacji, nie wiem, już nie wiem, czy coś wygrała, ale ponoć też bardzo dobra rola. Jamie Lee Curtis też była, wiesz, swego czasu ikoną, seks bombą taką, więc też fajnie obsadzona.
Okej, ale Jamie Lee Curtis, ona zawsze grała przynajmniej okej. Jakby ona ma ten mocny warsztat, nie? Więc tutaj to też ciekawe, że jakby znalazła się <laughs> w takim gronie jak Pamela Anderson i Dave Batista. Zresztą Dave Batista też jest ciekawym przykładem, bo to jest człowiek, który, jak wszyscy wiemy, wywodzi się ze świata sportu, ze świata amerykańskiego wrestlingu. No i co jak co, ale on był świadom tego, że aktorem jest raczej słabym. Ale od czasów Strażników Galaktyki sam przyznawał wielokrotnie, że bierze lekcje aktorstwa i że chce być coraz lepszy. Więc może Pamela Anderson też wzięła trochę tych lekcji aktorstwa. Na pewno wzięła parę tych lekcji aktorstwa i może ten talent Jamie Lee Curtis też na nią troszeczkę spłynął w trakcie zdjęć. Diabli wiedzą. Jakby wiele rzeczy tam się mogło wydarzyć. A poza tym warto wspomnieć też, jak już mówisz o twórcach, kto odpowiada, kto jest reżyserem tego projektu. To jest Gia Coppola, wnuczka słynnego skądinąd Francisa Forda Coppoli.
Okej, to jest bardzo dobra referencja, bo ja też na nią patrzyłem, ale tak sobie myślałem, że to nazwisko jest pewien, że coś mi świta, nie?
Coś wisi w powietrzu.
Ale patrzyłem na jej dorobek i wydaje mi się, że The Last Showgirl może być jej pierwszym takim dużym filmem, nie? Bo ona faktycznie tam grała z Jamesem Franco, znaczy prowadziła Jamesa Franco w jednym filmie, ale to może być jej pierwszy duży film, więc trzymamy też kciuki za ten film.
Od czegoś trzeba zacząć, nie? A nazwisko zobowiązuje, więc <laughs> wydaje mi się, że jest szansa, że Gia też dowiezie. Oprócz Jamie Lee Curtis, którą, tak jak wcześniej wspomniałem, uważam, że to jest zawsze dobra aktorka, jakby nie pamiętam szczególnie jakichś potknięć w jej wykonaniu, no to tutaj wiele osób ma coś do udowodnienia, tak? I Pamela Anderson, i Dave Batista też chce się wykazać, i sama reżyserka też chce się wykazać. I to jest ciekawy amalgamat takich, wiesz, ambicji, który może wiele wskazuje na to, bo już mamy ocenę na przykład chociażby na Rotten Tomatoes i tak jak mówiłeś, ten film jest coraz bardziej zauważany. To może być coś zjawiskowego. Nie wiem, czy to może być szansa na Oscara w przyszłym roku. Nie mam pojęcia, bo nie widziałem filmu. Natomiast na pewno może być to kino może nawet wybitne. O tak, zaryzykuję takie stwierdzenie. I Pamela Anderson, która być może znajdzie dla siebie jakąś nową drogę, nową ścieżkę, bo wydaje mi się, że takie dramaty, jeżeli ona oczywiście będzie w stanie to udźwignąć, bardzo chętnie, wydaje mi się, że Pamela Anderson chętnie by poszła w tym kierunku, czyli do kina poważniejszego, do kina troszeczkę dojrzalszego i skierowanego do bardziej wybrednych odbiorców. No, tylko jakby wszystko sprowadza się do tego, czy podoła. Trzymamy kciuki.
Też czekam na ten film, aż będę mógł go zobaczyć.
Idziesz do kina, czy odpuszczasz sobie?
Zależy. W sensie, jeśli moja towarzyszka podróży będzie miała ochotę pójść na to do kina, no to wtedy To wtedy pójdziemy, wiesz, jeśli będzie okazja ku temu. No ale niestety mamy również Amatora <laughs> i Grzeszników, więc zobaczymy, nie?
No okej, i chyba na tym zakończymy listę premier na kwiecień 2025 roku. Czy chciałbyś coś jeszcze dodać? Jakiś film, którego nie wymieniliśmy, a koniecznie chcesz zobaczyć w kinie?
No, ja czekam na nowego Supermana, ale to poczekamy <laughs> do lata, więc jeszcze będzie okazja o tym porozmawiać.
Lipca. Do lipca.
Czekam również na Odyseję i no i tyle.
No nie, pytam, bo może w kwietniu coś jeszcze jest, co byś chciał zobaczyć w kinie. I nie mów, że chciałbyś zobaczyć Supermana w kwietniu, a ma dopiero w lipcu. Chodzi mi o filmy, które faktycznie mają premierę w kwietniu.
A może ja bym chciał zobaczyć Supermana w kwietniu. <laughs> Ja jestem bardzo niecierpliwy, ja naprawdę jestem, wiesz, mocno napalony na ten projekt, więc tyle ode mnie.
Dobrze, no to w takim razie zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawiania komentarzy z sugestiami pod materiałem, no i kciukowania w górę bądź w dół, w zależności jak Wam się podobało. Zapraszam Was też również do odwiedzenia kanału Olka, Szklane Oko i Kaniewicza. Dobrze mówię nazwę?
Tak jest, oraz Szklany Podcast.
I Szklany Podcast.
Rozmawiam tam z różnymi fajnymi ludźmi, między innymi z Adamem.
Mhm.
Polecam tutaj nasz podcast o nostalgii w kinie.
W kinie, tak, zdecydowanie. To była bardzo ciekawy podcast i bardzo ciekawa rozkmina w ogóle, bo faktycznie żeśmy trochę popłynęli tam, więc jak chcecie.
Tak, i nie ze wszystkim żeśmy się zgadzali, więc też możecie zobaczyć, jak się z Adamem pięknie różnimy.
No i poza tym podcast chyba nam wtedy wyszedł dosyć długi, więc musicie się uzbroić w cierpliwość albo, nie wiem, jeżeli macie do ugotowania coś w kuchni, coś, na co potrzebujecie jakieś półtorej godziny, ile on trwał?
Chyba nawet dwie, więc jeśli macie na przykład trasę do Katowic, to możecie zaraz po tym podcaście puścić sobie. <laughs>
I tym akcentem kończymy ten materiał. Dzięki, Olku, że byłeś z nami i
Ja również dziękuję za zaproszenie. Do następnego.
<laughs> do zobaczyska, do następnego razu. Pa, pa.